Siemaneczko, witajcie już w piątym odcinku z serii Shadow Heretic Kingdom, czy jakoś tak. Jest już was na kanale prawie czterystu subskrybentów, jest to naprawdę duża ilość jak dla mnie. Nie jest, jestem pod niesamowitym wrażeniem. A to wszystko praktycznie dzięki TheNitroZyniakowi. Chciałbym mu z góry tutaj bardzo podziękować i zaprosić na jego kanał, który jest w opisie. Dobra, zaczynajmy. Jak widzicie, już teraz mamy trzy postacie. Już nie gramy dwoma postaciami, tą zjawą i łucznikiem, tylko już mamy trzy postacie. Jest bardzo fajnie, bo już się nie musimy męczyć. Tutaj, jak pamiętacie z poprzedniego odcinka, mam już itemy na tą zjawę. Zjawę, mam itemy na zjawę. Super, fajnie. A tak poza tym to lajkujcie, subskrybujcie kanał i rozsyłajcie znajomym. To mi bardzo pomaga, motywuje mnie do nagrywania filmów, które niektórzy lubią, niektórzy hejtują, co kto woli. A was to praktycznie nic nie kosztuje, tylko tam, nie wiem, minutkę, dwie minutki czasu na rozesłanie. <clears throat> Dobra, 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 tak. Już skończyłem. No to dobra, biegnijmy sobie do questa, pod którym tu była mapa, pod tabem, dobra, git. Biegnij. Aha, what the fuck is going on? Gra mi się zacięła, lol. Aha, jakaś ścina była jakaś dziwna. Nie wiem dlaczego, F P S nie spadły, a gra się zaczęła i nagrywanie w tym samym momencie. What the fuck? Co to w ogóle miało być? O, jestem na jakiejś arenie, co to jest? Dobra, nie będę czytał tych zasranych komentarzy, dawajcie mi tu, dawaj to, dawaj to następnych. Tak, dobra, na razie mi wychodzą, wychodzą te YouTube normalnie bez czytania komentarzy, w sensie nie komentarzy, tylko dialogów z tymi N P C-kami wszystkimi. Także będę robił tak dalej, bo mnie stać. Tutaj widzicie, mam taki fajny łuk, bo mi wypadł. Dobry damage ma, ale niestety nie mam seta na łucznika. No ale cóż, nie wszystko będzie od razu. Tak samo nie od razu się rozpro-, rozpowszechni kanał. Tak samo i nie od razu będą itemki. What the fuck? Co to jest? World map? Oh shit! No dobra, ale gdzie ja tu mam iść? A było czytać, było czytać. Hmm. Gdzie to były te questy? E, bla, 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 bla. Hmm. Hmm. Investigate the Sebacan Slaver Stock, coś tam, tak. Aha, i tutaj mamy iść. Aha, to nam tylko mapę widzę wskazało. A ja tu się mogę jakoś... A, tu się mogę teleportować! Normalnie jestem pod wrażeniem, że się mogłem tu dać teleport. I oczywiście co? Okno ładowania.
Tu, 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 tu. Ale nudna jest ta muzyczka, normalnie spać mi się chce, jestem zmęczony. Wczoraj cały dzień spędziłem przy montowaniu funny momenta Nitra. Normalnie jestem dzisiaj jeszcze zmęczony, ale opłacało się. Ludziom się spodobało, samemu Nitrowi się spodobało i mi też się podobało. Będzie więcej takich filmików innych youtuberów. Dobra, nie będę tego oglądał, co to ja sobie telewizję, to sobie mogę w telewizorze pooglądać. A nie, bo tam są reklamy i mnie denerwują i dlatego nie oglądam telewizji, tak. W końcu tutaj nie będzie tych zasranych pajączków. Zero pająków, chyba. Mam przynajmniej taką nadzieję. Mam wielką nadzieję, że nie będzie tu tych pająków, bo normalnie mnie już denerwowały. Ale tutaj widzę, że tutaj są jakieś inne creepy. Dobra, chodźcie tu, motherfucker, come on, come on, wanna fight with me? Come on, podejdź, no. No dawaj, kozaku, no co, taki kozak byłeś, a co, teraz padniesz jak dziwka, pa, i na hita leżysz. O, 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 widzę, że chwileczkę zejdzie mi dojść tam do tego N P C ka, czy tam, no to znaczy, no nie do N P C ka, bo nie wiem tak właściwie do czego mam dojść. To jest moja taka, no nie wiem, że tak powiem, słodka tajemnica. Na razie nie będę grał tym, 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 Cze-, czekajcie, co to jest, szkieletem? Trolem? Chyba szkieletem będzie odpowiedni. Przypadkiem sobie znowu kliknąłem Escape. A pod Escape'em co jest? No, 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 co jest? No, co jest? No, no, co? Wiecie, wiecie, wiecie? No właśnie menu, kurde, jest pod Escape'em. What the fuck, jak to biora? O! Dobra, podnoś to. Szczylaj do niego, szczylaj! Oj, no i, no i mnie dojało. Uuu, i teraz golemem będę ich orał. Nie, szkieletem. Dobra, anyway, w każdym razie czymś tam ich będę orał. Przejdę sobie na zjawę, restore i zrestorowałem sobie wszystkie postacie. I chodźcie, no pod, podejdź, Phantom Spiricie. No zobaczymy, czy takim kozakiem jesteś. No dawaj, dawaj, dawaj. Wanna fight, wanna fight, wanna fight! Podejdziemy sobie i mu z tego najmocniejszego skill. Ej, dawaj, dobra, good job, good job, my friend. Dobra, biegniemy sobie na łuczniku dalej. Mocne są te jungi. O, na hita padł jak szmata po prostu. A tak w ogóle, y, w komentarzach jest, jest, tak jest. Mhm. W komentarzach jest, y, vote, y, to znaczy zapytanie do was, e, czy chcielibyście fanpage'a od Rasahgames. Umieszczałbym tam różne informacje, można byłoby się łatwo dogadać. W ogóle tam cie, wszystkie filmy byłyby udostępniane dla tych, którzy nie subskrybują, chociaż powinni, jeżeli mnie oglądają. Z samego szacunku, no nie wiem, y, pomocy dla mnie, żeby dać mi satysfakcję. Także tam dawajcie głosy tak czy nie, czy Garary here, czy jakoś tak.
Dobra, strzelaj do nich, bo trzeba levele wbijać, ja chcę level. I wanna level up, I wanna level up, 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 up. A co sądzicie o jakichś live'ikach, na przykład z Doty dwa? Niestety gier typu C S G O nie mogę streamować, bo mam za słaby internet. Tak, rzeczywiście. Bardzo bym chciał streamować tą grę, ponieważ no, mam taki sentyment trochę do niej, no sentyment, nie sentyment, ale lubię tą grę po prostu. Ale nie mogę streamować, bo mam za słaby upload. Niestety, tak. Pozdrowienia dla Neostrady. Co one, kurde, wstają z ziemi? Co to ma być? Dobra, idę daj, bo one powstają, albo to mi się coś przywidziało. W każdym razie to chyba trzeba jednak wybić. Tak, nie ma to jak zaczynać tysiąc tematów i żadnego z nich nie kończyć. Także jeżeli byście chcieli, to mogę postreamować gry typu Dota, na przykład tego Shadow Wars, e, Shadow Heretica. I tam, nie wiem, może by się znalazły jeszcze jakieś takie gry tego typu, na przykład, nie wiem, Diablo. I byśmy sobie mogli razem popykać. Wszyscy. Znaczy w C S G O też byśmy sobie mogli zagrać na przykład, no ale to jednak niestety nie byłoby na streamie. Ci, którzy nie posiadają tej gry, no też by niestety nie mogli widzieć, jak gramy, nie mogliby z nami zagrać, ani by nas nie oglądali, także lipa trochę. Nie wiem, będę sprób-, będę próbował to jakoś ogarnąć i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tu, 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 jak ja nie lubię tej muzyki. Tak, ja wiem, że ja tylko narzekam w tej grze. Ale naprawdę denerwuje mnie ta muzyka, irytuje mnie ona. O, myślałem, że łuk wypada, tu nie. Się mi rygen przydał, ale tam sobie padnę i się zregeneruję. Ogólnie to nie wiem, czy już mówiłem, bo nie pamiętam, bo mam słabą pamięć, nie wiem, czy już wspominałem. Ale fajna jest ta gra i polecam wam ją zakupić, sobie pograć. Nawet nie wiem, czy ona ma opcję multiplayer, bo w sumie nie patrzyłem nawet, ale raczej niestety nie ma. Gdyby miała, to by można było sobie jakoś w to pograć coś razem, jeżeli byście chcieli, jeżeli byście wyrażali taką chęć. Bo ja tam bym był chętny na pewno. Dawaj z tym, bij to i da. Aha. Śmieszna jest ta postać. Coś dźwięk mi się w niej zbugował. Albo kurde, coś, coś się spsiło. Dobra, trzeba nas... O fuck, co to ma być? Kurde, a to w Diablo było coś takiego. No identycznie coś podobnego było w Diablo. No jak Boga kocham, to, to normalnie jest kopia Diablo. No to wstyd, no wstyd, panowie, twórcy. Tak się nie popisać, no to wstyd, nieładnie.
Kurde, te archery tak orają, one tak orają, że normalnie ja nie mam armora, to się nie ma co dziwić, ja pierniczę. Co ja panikuję, jak jakiś idiota. Tak myślę, że odcineczki to będą, hmm, odcinki będą tak codziennie raczej, będę się starał przynajmniej. Jeżeli nie będzie ich codziennie, to was z góry przepraszam, no ale sami rozumiecie, ja mam też życie prywatne, siłownię, yy, szkołę, tak, szkołę. No to akurat zabiera mi najwięcej czasu, bo muszę do niej chodzić. Żebyście nie odebrali tego, że ja was namawiam, żeby tam nie chodzić, bo to jest marnowanie czasu, no ale w sumie to tak jest. Nic tam pożytnego, pożytecznego się jeszcze nie nauczyłem, nie miałem okazji, a tylko straciłem mnóstwo czasu, które ten czas mógłbym przeznaczyć na nagrywanie dla was filmów. I bawienie się, czy tam, nie wiem, pracowanie w YouTube. Dla mnie to jest zabawa bardziej, zabawa. Coś, przy czym mogę się wykazać, ewentualnie poznać dużo fajnych ludzi. Teraz tak się zastanawiam, czy nie wybrać się na Yukon, czy jak to się tam nazywało, ta, ta, ta impreza youtuberów. Fajne zdarzenie, do Warszawy mam, no, no kawałek mam, no ale w sumie dlaczego by się nie wybrać? Piszcie w komentarzach, czy wy się wybieracie. Filmik ten będzie, ja nagrywam ogólnie w niedzielę, a filmik pewnie będzie w poniedziałek. Także to będzie jeszcze dużo czasu jest do Yukona, w miarę dużo. Także piszcie, czy się wybieracie. Z kim się wybieracie, jak się wybieracie, czym jedziecie, te sprawy, wiecie tam. Komentarze nie gryzą. No i, no i mnie zabił, zabił mnie. No, no, ty psiuczku. No kurde, czego one się tak rysują? No powiedzcie mi, dlaczego one się wskrzeszają po prostu? Tyle czasu minęło, a my dalej tam idziemy. Normalnie chyba to tak prze... spróbuję to przebiec kawałek. Zobaczymy, z jakim to będzie efektem. Podejrzewam, że niezbyt dobrym. O dobra, tutaj sobie traina zebrałem, to mogę go wybić lekko. O, tu kurde, jacyś bandyci, czy co, co, co to w ogóle jest? What? Co mnie to tak ora? Nomad Warriory. Shit! O shit. Co to w ogóle, co to w ogóle jest? Ja chcę uciekać przed tym, a to mnie normalnie goni.
Uderz tutaj z maga czarodzieja. No i dobra, zostałem na zjawie. Sobie wskrzeszę tych bohaterków. Przełączę się na zjawę, resnę sobie tego zombika. To jednak ani nie jest ten, ani szkielet to nie jest. Ani troll, jak ja to mówiłem, tylko to w ogóle jest co innego. Jak to jednak rudy jestem, nie przeczytam, a się wypowiadam. Tak, podchodźcie tutaj, to na hita będziecie padać. Na maga czarodzieja jednego, no dosłownie na jednego maga czarodzieja. Hmm, tu się nie da przejść, no szkoda. Dobra, to wybijmy to i biegniemy dalej. Hmm. Mam nadzieję, że tam nie będzie zbytnio daleko. Że się zmieszczę przynajmniej w jednym odcineczku. I level siódmy, w końcu jest level siódmy! Tak długo oczekiwaliśmy szóstego, a tu nagle szósty. Si- co ja mówię? Siódmy. I dobra, git. Jest siódmy poziom. I teraz kupujemy nowe czary mary. Czary mary. Tu, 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 tu. Dobra, teraz tym trzeba wykupić nowe czary, łubu dubu. Wiecie co robić z fubu. Shit, użyłem sobie skilla, panowie. I panie oczywiście. No tutaj widzę, że, że po trzy i nie... O, tu jakaś bówka jest, o super. Ale tylko, że ten archer to mnie tak trochę niepokoi. I leżysz, szmato. Daj, motherfucker. I co to robi? Increase attack. Dodaje mi pięćdziesiąt procent attack speedu. Wy też to widzicie? Normalnie jestem pod wrażeniem. Jestem pod wielkim wrażeniem. Zabij to. Ugryź. Ugryź go. No zabij go. Ugryź go. Something like that. Jezu, jakie to jest mierne, jakie to jest słabe! No tak, w sumie łucznik też był słaby do czasu braku itemów. Dobra. To też w sumie jest dosyć słabe. Tylko, tylko, że tak. Tylko, że no zdobyłem tam troszeczkę itemków. Tutaj się nie ma co dziwić w sumie, że, że, że tak ekspię, bo biję na dwie postacie naraz. Podwójny exp. No chodźcie tu, no, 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 dawaj, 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 dawaj. Trochę mnie to ostro jedzie, bo tutaj dalej armora nie mam na tej postaci.
Co to te Nomad Citmary, Cimary, something like that. Oj, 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 dwa archery, dwa archery, to na Łazarskim nie jest kolorowo i padło mi się, pa oj, padło mi się. Nie wiem, czy wy też to widzieliście, ale mi się padło. Misie, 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 misie są słodkie, dobre, duże i no tam agresywne. Ale i mi się takie inne mi się padło. Przemierzamy przez pustynię, pokonując przeciwników, enemy. Dużo enemy, dużo przeciwników, dużo potworów. Tylko by zrobić jednego questa. Nie będę tam schodził do tych przejść. A zabijał to będę tylko jak będę miał skille, bo tak się mi nie opłaca bić pojedynczo tego. Aha, no to nie w tą stronę mi się poszło troszeczkę. No ale dobra, mniejsza o to. Biegniemy dalej. Biegniemy. Ciekawe, gdzie nas to poprowadzi. Pewnie w tą stronę będzie dobrze. Mam nadzieję. Tu, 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 tu. Au, au, się zatrzymałem. Dawaj, dawaj, skilla, skilla, skilla. Czaruj, czaruj, cza, czary, mary. Bym się przełączył na tego, te, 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 tego, nie pamiętam już tam szkieleta, czy co to było. Nie, nie, to nie był szkielet. To był jakiś inny rudzielec. A ja tutaj chcę do regena, ja chcę do regena, ja chcę do regena. Come on, come on, come on, dawaj, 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 dasz radę. Dobra, restore. Popatrzmy tutaj na mapę, tu jesteśmy. I tam mamy dotrzeć, okej. Dobra, wybijemy to, zrestorujemy się i będziemy biegli dalej. Dobra, zrestorowani i biegniemy dalej. Mam nadzieję, że dobrze biegnę. Znaczy bardziej mi się wydaje, że to przy restorze była ta ścieżka. Dobra, spróbuję tutaj jakoś przebiec, ale to mi się nie uda tak łatwo. Bo tego jest bardzo dużo. Hmm. Spróbuję może tamtą ścieżką. Tylko się oczywiście zrestoruję. No ten, ten wykrzyknik to w ogóle się do nas nie zbliża. W ogóle. Nie wiem, czy wy też to widzicie, ale on się do nas nie zbliża. O shit, ale mnie to wyciągło. Mocne to dosyć jest. Dobra, resujemy łucznika.
Hmm, dobra, tutaj już biegną te Nomad Warriory. Aha, dobra. Już, już widzę. Już widzę, gdzie to ma być. Healpotka, healpotka, yeah, mamy healpotkę, w końcu healpotki. Tyle odcinków na to już czekaliśmy na te healpotki i w końcu one są. W końcu są te potki. I tutaj lecą z każdego potwora, nawet po dwie. Mmm, no nieźle. Takie akcje to ja lubię. Nie będę ich używał, bo mi szkoda. Bo dopiero się z tym zapoznałem, że healpotki tutaj wypadają. Chodźcie, podchodźcie, tak. Aha, fajnie, że mi łucznik padł tak anyway. I dawaj, smaga czarodzieja, smaga czarodzieja. Dobra, nie będę od tego odbiegał, bo się mogę wskrzesić zawsze. Ale tym to raczej nic nie zabiję. Oj, nie zabiję tym nic. Tylko sobie pod to muszę podejść, skilla. Buła i kołowrotek. Takie sprawy. Dobra, ty już padłeś. To tobie wystarczy. Na dziś, okej. Biegniemy dalej. Biegniemy, ale co to za kowadło? Dobra, nie będę szedł, bo tam moby są. A ja ich nie lubię. Ale widzicie, coś mi się powoli mana kończy. A to jest niecodzienny widok w tej grze chyba. Przynajmniej w początkowych etapach. No, chodźcie tu. No, po kolei, po kolei. Bo nie chcę, żeby któryś z was został oklep dwa razy. I to będzie koniec właśnie tego odcinka. To już jest koniec tego odcinka piątego, jeśli się nie mylę. What? Nie mogę go zresować? Aha, no nie fajnie. Nie fajnie. Aha, dobra. To żegnam was i widzimy się w szóstym odcineczku. Subskrybujcie, lajkujcie, rozsyłajcie. Na razie. Cześć.